Prawie 800 wniosków złożonych od 1 sierpnia. Takie są statystyki Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Dębicy. Pisma o zasiłki i świadczenia można składać w specjalnym punkcie MOPS-u w budynku dworca PKP, a dokładnie w punkcie informacyjnym Urzędu Miejskiego w Dębicy. Dział Świadczeń Rodzinnych w centrum miasta cieszy się bardzo dużą popularnością. Dziennie odwiedza go ponad 100 osób.
Uważam, że bardzo potrzebny, bo miejsce jest super, jest pod nosem, że tak powiem, wszystko. A tam jednak trzeba było taką wyprawę trochę zrobić, żeby dotrzeć.
Są pomocne, bardzo pomocne. Jeżeli właśnie jest sytuacja, ja mam teraz tego rodzaju, że złożyłam wniosek o 500+ i rodzinne i właśnie panie dzwoniły do mnie, żeby przyjść.
Bardzo cieszymy się, że ten punkt informacyjny został nam udostępniony przez Urząd Miejski w Dębicy, gdyż w dobrych warunkach możemy tutaj przyjmować klientów, możemy ich obsługiwać. Mamy kilka stanowisk, więc te przyjęcia są bardzo sprawne, więc klienci są szybko obsługiwani, są zadowoleni z obsługi. A zarazem jest to w centrum Dębicy, co również jest możliwość dojścia z wszystkich osiedli tak naprawdę do tego miejsca. Można tutaj składać wnioski na wypłatę 500+, to jest świadczenie wychowawcze, Dobry Start to jest 300+, świadczenia rodzinne wraz z innymi dodatkami, świadczenia pielęgnacyjne, opiekuńcze, zasiłki pielęgnacyjne, więc na wszystkie świadczenia z ustawy o świadczeniach rodzinnych.
Oddział Miejskiego Ośrodka Pomocy w punkcie informacyjnym Urzędu Miejskiego w Dębicy przy stacji PKP czynny jest od poniedziałku do piątku w godzinach 7:30 – 15:30. Wnioski można składać również drogą elektroniczną. W lipcu takim właśnie sposobem wpłynęło prawie 5000 podań. Według prognoz ze świadczenia 500+ w 2019 roku skorzysta około 6,5 tysiąca dzieci z terenu miasta Dębica.